Cześć! W dość kultowej grze i w odcinku GamePlay stare gry. Chyba tej gry nie muszę Wam przedstawiać, PacMan. I tutaj jest przycisk, który nas doprowadzi do gry. Zagramy w trzy rozgrywki. Tak. No tak. Takie najlepsze. Fruit bonus. Ha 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 ha. PacMan to jest taka bardzo kultowa też gra. O. Okrążyli mnie, to nie moja wina. Dobra. Ich jest więcej? Mam więcej punktów. Oh no. Dobra. To jest chyba ostatnie życie. Fu, jak mnie gonią. To oni mnie zablokowali z każdej strony. To jeszcze jedna gra i jeszcze jedna. I wtedy już będziemy mogli powiedzieć o końcu. Jak ja to lubię. Fruit bonus. Fruit bonus jest super. Owocowy bonus jest super. To jest git. Dużo punktów już mam. O, śniga! Nie. What? Dobra, mam dużo punktów za pierwszym razem. Ciekawe, czy uda mi się wszystkie uzbierać. Tylko, że nie zebrałem tego fruit od bonusa. Teraz by mi się... To bardzo dużo punktów. Możecie sami w te gry sprawdzić się. W pierwszą i drugą część, w drugiej i pierwszej, i pierwszej i w tej części, w drugiej nie. Po prostu wpisałem sobie Super Mario Bros. I wybrałem tam sobie chyba pierwszy, czy tak. Chyba tak. Punkt. No.
No nie! What? Szkoda, że nie wziąłem tego Fruit Bossa. Nie bossa, tylko bonusa. Żal. A czy da się dostać do ich bazy? Chyba nie, bo oni się tam respią. To jest raczej niemożliwe. Nie. Prawie przez to straciłem życie, więc... Get ready. Ostatnie życie moje. Fajnie, jedne duchy tam się nie mogą wydostać stąd. Chło! A więc to już był ostatni poziom z Gameplaya PacMan Original. A więc cześć, do następnego odcinku ze serii Stare Gry. GamePlay Stare Gry. Jaki GamePlay? GamePlay. Może czasem będę mówił GamePlay. To sorry, dobra. GamePlay. Następny odcinek, tak. Cześć.